Witam Was wszystkich serdecznie. Tutaj mówi Marek 23, YouTuber. Zaczynamy grać w Minecrafta. Patrzcie, jestem już bardzo zaawansowanym graczem. Diamentowa zbroja, wszystko. I sorki, coś mi się tutaj włącza, ja tego nie chcę. Moment, moment. Głupia piosenka. Co to za reklama? Okej, dobra. Zbroja już jest użyta, ale ciągle jest w dobrym stanie. O, kurde, będzie noc, patrzcie. Tu są moje tory, tam biegnie kolejka, tam w góry. Zamieszkałam w górach, trochę nie pomyślałam, jak będę schodzić, ale nie martwcie się, mam tu takie schodki. Zrobiłem sobie z ziemi. Mieszkanie Marka Jurka Harnasia. Nie bierzcie tak na serio, że się tak nazywam. Marek, no oczywiście Marek 23 się nazywam. Ale ty Jurka Harnacia tak sobie napisałem. I co? No i spać, tam jest mój portal do Netheru. O ludzie. Założę się, że jeszcze nie będę mógł spać. Poszłem, pomyliłem się, widzieliście? Sorki bardzo, że się pomyliłem, ale niestety. Dobra. No i co? No dobra, chwilka. Otwieram. Coś mogę zbudować. A, mam tylko 2 diamenty. Dlaczego tylko tyle? Co mam w tej skrzyni? A, moje stare zbroje, patrzcie. Moje starutkie zbroje. Zaklęte. Zapytacie, skąd ja je mam tyle jedzenia. Patrzcie, uuu, nie chcę się chwalić. Spytacie, skąd ja je mam. Przecież nie mam księgi do zakliniania i enchantu. No to posłuchajcie. Ten, no. Sobie ten. Idę, nagle atakują mnie zombiaki, ale z tymi enchantowanymi zbrojami. Zabieram kilku i mają na sobie. Zabieram. To są moje takie zapasowe. Tu mam jeszcze też jedną skrzynię, co w niej mam. Tak, moją starą zapalniczkę i też kilka zbroi. Złoty strasznie nie lubię, jakoś mi się nie podoba. A tu widzicie, poglądajcie sobie emeraldy. <gasps> Diamenty! I tu to kompas. A sprawdzimy, czy ten kompas działa.
A, działa, patrzcie. Uuu, ale cacko. O, je, kurde. No cieszę się, jakbym go nie widział. Dobra, a to co tu jest? Redstone, okej, tu mamy redstone. Tu. Spider Eye, oko pająka. Słuchajcie, chciałam wam też powiedzieć, ile zbroi, no zapasowych i wszystko. Chciałam wam też powiedzieć, że będą się pojawiać filmiki Przemcia DJ, Kapitana Hashtaga i Kubusia Puchatka. Będziemy razem nagrywać super serię, to będzie fajne. I co? No, pójdziemy sobie ten. A muszę sobie na wszelki wypadek stąd wyjdę. Wiecie czemu? Lepiej sobie zabiorę miecz, bo wiecie, mam tam taką fajną fortecę, za chwilę zobaczycie, ale mogą się tam respić. A, jesteście tu? Gdzie ja idę? Zawsze tak wchodzę. Witamy w neterze. No mój płasek głodu. Widzę, ale za bardzo nie wiem po co, tak wam pokażę, gdzie moją fortecę od zewnątrz. To co to jest? Nitka? Nitka, nie wiem skąd tu się zabrała, to jest taka moja forteca. Gast mi tu zrobił taką małą rozróbkę i załatałem ziemią. Widzicie tutaj moje okno, nie chcę spaść. Widzicie moje okienko, kochane. Więc Gast mi zrobił rozróbę, bo się pan szanownik wkurzył. A! Się palę. Ja mogę zginąć. Biegnij do wody. Czy ja zginę? Nie! Je, ludzie! Oh my god! Je! No kurde, nie! Ty ogniu! Bo zaraz ci coś zrobię! Jezu! Je! Gorąco mi, ja się spociłem. Ja się najzwyczajniej w świecie spociłem. Boże! Oh my god! Serduszka mi ten. No ten, zbliżymy się, więc pamiętajcie. Na razie mój filmik będzie łatwo znaleźć, bo będzie już od razu dodany. Pamiętajcie, mówię Marek 23. No, nazywam się Marek 23. Jestem youtuberem od teraz oczywiście. I co by tu jeszcze można dobrego powiedzieć? No, za bardzo to wszystko. Pamiętajcie, będzie też Przemcio DJ i Kapitan Hashtag. Zjem sobie jeszcze tak jednego, więc Sorki. Więc pa wszystkim. Wiecie dobrze, kto mówił. Marek 23, mój domek, świat. A, zapomniałam wam jednej rzeczy. Mogę też pływać, bo tam sobie zrobiłem łódki. Patrzymy, widzicie tam, widzicie, to kółkiem pokazuję. Oraz zrobiłem sobie jeszcze mostek. Widzicie, też kółkiem pokazuję. I tu schodki też kółkiem pokazuję. Pamiętajcie, polubcie nas, oglądajcie filmiki, subskrybujcie, dawajcie lajki. Cześć, Marek 23. Więc siemka i cześć.